What's up, everyone?
Uh, yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong. I know.
Witam z tej strony Jokero. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Szczególnie serdecznie subskrybentów moich, ludzi, którzy pomimo tego, iż niezbyt wiele nagrywam, ciągle ze mną są. A to znaczy, że jeśli ktoś mnie jeszcze ogląda, to te materiały jeszcze jakoś mają, jakoś mają sens. <laughs> Ech. Robię taki krótki materiał dzisiaj, generalnie tylko i wyłącznie ze względu na to, że chcę Was powiadomić poniekąd, że pewne rzeczy się troszeczkę w tym roku zmienią, a mianowicie, e, jakby to powiedzieć, jestem człowiekiem, który ma troszeczkę dużo różnych zainteresowań i, i no każdego z nich po prostu muszę poświęcić dość tak sporo czasu, czasu i pieniędzy. Dlatego też te moje materiały może nie są jakieś super, super jakości, jakoś nie upgrade'uję też tego motocykla jakoś super, super czy cokolwiek robię, no ze względu na to, że wszystko chodzi o kasę. Chciałbym troszeczkę połączyć e, moją jazdę, a jeżdżę na przykład w różne jakieś nieraz fajne miejsca e, związane z fotografią, troszeczkę pejzaże i takie rzeczy, e, landscaping, a także w niektóre bardzo fajne miejscówki gdzieś tam związane troszeczkę z fishingiem. Tak więc nie chce mi się bawić, bo nie mam czasu w to za bardzo, żeby otwierać jakieś specjalne inne kanały i tak dalej, i tak dalej, żeby to wszystko prowadzić. Dlatego czasami będę robił takie troszeczkę mieszane materiały, gdyż zazwyczaj i tak się poruszam na motocyklu, gdziekolwiek bym nie jechał, to przy, przy okazji będę mógł wam pokazać jakieś fajne miejsca. Wydaje mi się, że wielu z was ma więcej niż jedno zainteresowanie, e, bo raz, że kochamy motocykle, to jedna opcja, a, a dwa, że czasami, no nie wiem, ja się generalnie gdzieś tam wspomagam jeszcze e, właśnie wędkarstwem czy, czy fotografią. Niczego nie robię zawodowo, jedynie co to jestem po prostu pasjonatem, robię hobbystycznie rzeczy, kiedy mam tylko czas. Tak więc mogą być takie materiały troszeczkę mieszane, pojawiać się na moim kanale. Oczywiście wszystko będzie w opisach, tak więc jeśli ktoś na przykład niekoniecznie będzie chciał coś takiego oglądać, to no, po prostu nie będzie musiał na to klikać, tak? Aczkolwiek wydaje mi się, że to będzie dość interesujące.
E, jeszcze nie wiem, czy ktoś tutaj jest akurat w Anglii, mieszka czy coś, ale będzie mógł na przykład sobie może zwiedzić bądź zobaczyć bardzo fajne miejsce, w którym akurat ja jestem, w którym ja akurat gdzieś tam prowadzę jakąś, załóżmy, fotografię, bo to chodzi bardziej o przyrodnicze rzeczy i tak dalej. No, no i tak te niektóre moje odcinki będą takie łączone, powiedzmy siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent e, jazdy, związane po prostu z motoryzacją, a te dwadzieścia bądź trzydzieści procent będzie to na przykład jakiś dodatek czegoś. Oczywiście z końcowym etapem, na przykład jeśli chodzi o fotografię, będę wrzucał wam jakieś fotki, które udało mi się uzyskać, które udało mi się zrobić e, w danym miejscu. Lokalizację, wszystko podam, czy coś, jakby ktoś chciał albo, bądź kiedyś pojechać na jakąś wycieczkę, bądź na dłużej. No to na tyle, jeśli chodzi o, myślę, zmiany, które zrobię. To wtedy częściej też się będą pojawiały pewnie jakieś odcinki, bo nie będę musiał tego rozdzielać, tego czasu, tylko cały czas, który tam w miarę spędzam, będę wszystko wrzucał po prostu na kanał. Eee, chciałbym wam podziękować ogólnie raz, że nadal jesteście, na, nadal, że macie cierpliwość do moich materiałów, że oglądacie to wszystko. Będzie na pewno więcej. A dwa, również za, za komentarze. Są różne, wiadomo, takie trochę naśmiewające się ze mnie, gdzieś tam może przechodzące w lekki hejt, bo ktoś komuś coś nie spodobało. Ja wam powiem tak na króciutko tylko jedną rzecz. E, robię ten kanał dla siebie, żeby mieć tam kiedyś jakąś pamiątkę, że kiedyś coś sobie po prostu próbowałem zrobić. Staram się przekazać wszystkim, którzy mnie oglądają, jakieś w miarę moim zdaniem pożyteczne informacje, a szczególnie jeśli chodzi o moje własne doświadczenia, bo to nie jest, nie przekazuję doświadczeń innych osób, które gdzieś tam na kanale usłyszałem, tylko moje własne. To, że, nie wiem, przeklinam, uwielbiam nawet to czasem robić, nie wiem, no tak już jest to. Nie, nie, stwierdziłem, to nie jest kanał komercyjny żaden, tu nigdy, on nigdy nie będzie kanałem komercyjnym, nigdy nie miał być, to nie było takie postanowienie tworząc ten kanał, także a to, że ja se tam jakąś nieraz polecę przekleństwami, nie mam nic przeciwko, żebyście również sobie tam poklnęli w komentarzach, jeśli macie ochotę. Mam to kompletnie w dupie, bo tak jak mówię, tu nie będzie żadnej komercji nigdy, żadnych reklam i innych chujowin. Ja to robię dla siebie, dla was, jeśli chcecie, jeśli, jeśli chcecie z tego skorzystać i, i to tyle. Kolejna rzecz, no nie jestem, kurde, yy, miodowy żaden, czy tam, czy miodek, czy, czy, czy słodowy, także pewnych rzeczy też nie potrafię z motocyklem zrobić, albo nie chcę się po prostu za to zabierać, nie mam czasu czy coś.
A więc nie piszcie mi też takich durnych komentarzy, że wstyd, że ja sobie czegoś sam nie wymieniam czy coś. Jeśli chodzi o łańcuch, ja po prostu nie, nie, nie posiadam narzędzi, żeby rozebrać nawet ten taki heavy duty łańcuch. Jeśli ktoś ma, posiada takie narzędzia, no to ja się bardzo z tego cieszę. Ja wolę iść do mechanika, żeby mi to zrobił. Zdjął łańcuch, założył nowy i tyle, nie? Wiadomo, jak kto woli. A, to tak jak mówię, <laughs> mój kanał, tak? Przekręcam wyrazy, przekręcam. Mogę tutaj wrzucać wyrazy po śląsku, ze Śląska pochodzę, mogę robić kanał bardziej w języku śląskim, ale nie wszyscy mnie wtedy zrozumieją, ale może wtedy nikt by się nie czepiał, jak wymawiam słowo łańcuch czy łańcuch, tylko będę mówił po prostu kurwa keta. I wy, gorole, hejtujący mnie, będziecie musieli się uczyć śląskiego, żeby coś z tego kurwa zrozumieć. <laughs> No ale to tak żartobliwie. Tak jak mówię, ja te komentarze czasem sobie czytam, nie jest ich zbyt wiele, ale głównie skupiam się po prostu na jakimś tam kolejnym materiale, który wrzucałbym, bądź chciałbym wrzucić na kanał. Nie zawsze mam czas po prostu na to robić, wiadomo, rodzina, obowiązki i tak dalej, i tak dalej. Jestem trochę zabieganym człowiekiem. No ale dobrze, no nie będę, nie będę zanudzał, nie będę przedłużał, to miało być bardzo, bardzo króciutko na temat tego, czego się możecie spodziewać e, po prostu w tym roku. Kto lubi moje materiały, proszę łapkę w górę. Ten materiał, który teraz nakręciłem, to nie jest materiał na suba dla nowych osób na pewno, bo myślą sobie, co ten gościu w ogóle pierdzieli tutaj. Ale to właśnie jestem ja. Jokero, żegnam się z wami. Życzę wam powodzenia w czymkolwiek robicie, nie? Czymkolwiek się w tym momencie zajmujecie. Dawajcie z siebie wszystko. Nara.